System telematyki użytkowej Globtrak rozwijamy i udoskonalamy od 10 lat. Dzięki zaawansowanej technologii przedsiębiorstwa z branży usług komunalnych mogą na bieżąco nadzorować i koordynować pracę całej swojej floty. Telematyka GPS pozwala nie tylko zlokalizować pojazd i dokładnie prześledzić jego trasę czy zużycie paliwa, ale też automatyzować pracę kierowcy i całego zespołu śmieciarki. Drugim ważnym aspektem jest innowacyjny system telematyki wizyjnej Select 360, który dba o bezpieczeństwo biznesowe realizacji zadań komunalnych.
Nadrzędną ideą systemu są automatyzacja i bezpieczeństwo procesów, które definiują kluczowe moduły. Identyfikacja pojemników RFID pozwala na rozpoznanie pojemników podczas ich opróżniania. Raportowanie do gmin czy dyspozytora staje się proste i przejrzyste. Waga automatycznie identyfikuje każdy podniesiony pojemnik, waży odebrane śmieci i na bieżąco informuje dyspozytora o wykonaniu zadania. System podsumowuje, ile śmieci odebraliśmy od konkretnego klienta i jaki jest poziom zapełnienia śmieciarki, co pozwala zoptymalizować jej wyjazdy. Czujnik wysypu śmieci na bieżąco tworzy raport dat i miejsc, z których pojazd odebrał śmieci. Dane te są zapisywane i przechowywane, a raport można wydrukować w każdej chwili. Z kolei moduł segregacji odpadów umożliwia precyzyjne rozpoznanie klienta, rodzaj odpadu i ilość oddanych worków. Ta funkcjonalność usprawnia rozliczenia i pozwala zapobiec ewentualnym reklamacjom. Gmina jest informowana, ile i kiedy określony klient oddał śmieci oraz czy i jak były one segregowane. Telematyka wizyjna umożliwia bezpieczne manewrowanie pojazdem, a także generuje potwierdzenie wykonanej pracy w postaci filmów wideo dostępnych w systemie Globtrak. Select 360 to zaawansowany technologicznie system, który przetwarza obraz z czterech kamer na obraz z lotu ptaka.
Globtrak spełnia wymogi ustawy o utrzymaniu czystości w gminach. Nasze rozwiązania z powodzeniem wdrażają większe i mniejsze przedsiębiorstwa komunalne. Instalując Globtrak w swoich pojazdach, firmy mogą zaplanować optymalny przebieg tras oraz wyeliminować zbędne przestoje, co przekłada się na konkretne oszczędności. System Globtrak podnosi bezpieczeństwo, jakość pracy oraz usprawnia funkcjonowanie firmy.